Przepiękny zielony teren, wyśmienite jedzenie oraz mnóstwo atrakcji dla dzieci. Niestety te trzy określenia nie są w stanie opisać całego ELA Excellence Resort Belek, dlatego właśnie dzisiaj zapraszam Was na spacer po tym hotelu. Znajdujemy się właśnie niedaleko plaży hotelowej. Plaża jest piaszczysto-żwirowa i ma taki przepiękny pomost, na którym znajduje się beach bar oraz leżaki, więc jeśli wolicie wypoczywać właśnie na pomoście, a nie na plaży, możecie tutaj to także zrobić. W barze napijecie się przepysznych drinków alkoholowych oraz bezalkoholowych. Jeśli wolicie wypoczywać w nieco bardziej prywatnej atmosferze, ale dalej przy plaży, możecie wynająć sobie tutaj za dodatkową opłatą kabany. E, takie kabany są do wynajęcia oczywiście za dodatkową opłatą, tak jak wspomniałam, ale w, e, w tej cenie znajduje się minibar, safe, a także usługa e, takiego kelnera, który przyjdzie, przyniesie Wam tutaj drinka, przyniesie Wam lunch, więc możecie spokojnie relaksować się w tym miejscu bez konieczności e, wychodzenia. A zaraz naprzeciwko kaban znajduje się, e, znajduje się turecka restauracja à la carte La Sofa. E, restauracja ta jest w trakcie dnia snack barem, w którym serwowane są naprawdę przepyszne przekąski. E, wczoraj miałyśmy akurat okazję jeść tutaj steka oraz pizzę cztery sery, które bardzo serdecznie polecamy. Tutaj także znajduje się punkt gozleme, dlatego warto go odwiedzić. Tutaj także za dodatkową opłatą możecie zjeść tureckie śniadanie, prawdziwe tureckie śniadanie, które my miałyśmy też przyjemność wczoraj kosztować. Jeśli jeszcze nigdy nie jedliście tureckiego śniadania, to jest dobre miejsce na pierwszy raz. Oprócz tureckiej restauracji à la carte przy plaży znajduje się także grecka restauracja à la carte Galata. Jest to restauracja, w która, która jest zarezerwowana za dodatkową opłatą. Są tutaj na terenie hotelu dwie takie restauracje, ale o tej drugiej jeszcze Wam opowiem później. W restauracji Galata możecie spróbować przepysznych greckich dań, ale także uczestniczyć w prawdziwej greckiej imprezie przy greckiej muzyce. Ta restauracja także w trakcie dnia staje się snack barem, ale takim wyjątkowym snack barem, ponieważ dostępnym dopiero od dwunastego roku życia, dla osób powyżej dwunastego roku życia, ponieważ tutaj przygrywa D J naszym gościom i umila im ten czas posiłku.
A zaraz za restauracją widać już e, pięknie aquapark. Ten aquapark jest przeznaczony dla osób starszych, dla osób dorosłych. E, o aquaparku dla dzieci powiem nieco później, ponieważ znajduje się on w innej części hotelu. Obok aquaparku mamy także amfiteatr, na którym odbywają się wieczorne animacje. Po mojej lewej stronie widać już e, worki treningowe. Jest to miejsce, w którym e, jeśli chcecie, możecie spróbować swoich sił w boksie. Za nim także znajduje się boisko do piłki nożnej, a obok e, mamy siłownię, jedną z dwóch w tym hotelu. Jest to taka siłownia zewnętrzna z pięknym widokiem na ogród i tutaj między innymi odbywają się zajęcia z jogi antygrawitacyjnej, pilatesu czy tabaty. Tutaj także mamy taki typowy sprzęt siłowniany, więc jeśli ktoś ma ochotę poćwiczyć nawet w trakcie wakacji, tutaj właśnie może, te, może tego dokonać, może poćwiczyć. A przed nami znajduje się pool bar, w którym na co dzień skosztujecie przepysznych drinków. Ten pool bar jest naprawdę duży i ma bardzo duży wybór alkoholi. Obok pool baru znajduje się także scena, na której wieczorami odbywają się koncerty muzyki na żywo. Tutaj między innymi przyjeżdżają tureckie gwiazdy i prezentują najlepsze tureckie oraz europejskie i amerykańskie hity. Przed chwilką mówiłam o pool barze, więc po lewej stronie mamy największy basen, mamy główny basen hotelowy. Ten basen jest położony na naprawdę ogromnej przestrzeni, więc każdy znajdzie tutaj kąt dla siebie, aby wypocząć. Wchodzimy teraz do hotelowego miasteczka. W miasteczku zarówno zrobicie drobne zakupy, jak i skorzystacie z usługi fotografa, który za dodatkową opłatą przygotuje Wam piękną pamiątkę z rodzinnych wakacji. Tutaj mamy także jedną z dwóch e, zlokalizowanych na terenie hotelu ELA Excellence Resort Belek kawiarni La Rouge. Jest to kawiarnia, w której skosztujecie pysznych monoporcji, a także czekoladek, więc bardzo serdecznie polecam. Druga znajduje się w budynku głównym.
Mamy tutaj także manaw, czyli strefę dla osób, które e, uwielbiają smoothie i różne owocowe napoje. Tutaj właśnie takie zdrowe, witaminowe doładowanie dla naszych gości. I teraz dochodzimy do strefy, którą na pewno muszą odwiedzić dzieci i młodzież przebywające w tym hotelu, ponieważ jest to wyjątkowy klub Everland Kids World. Jest to miejsce, które według mnie spełnia dziecięce marzenia. Zapraszam do środka. Hello. Po mojej lewej stronie strefa dla niemowlaków, pokój do raczkowania, a zaraz za nim e, miejsce, w którym znajdują się sypialnie dla niemowlaków oraz pokój, w którym mamy mogą nakarmić czy przewinąć swoje maluchy. Ta piękna, kolorowa przestrzeń myślę, że zachwyci każdego małego bywalca e, tego miejsca. Dochodzimy właśnie do strefy dla dzieci M I D I, w której odbywają się zajęcia te, te, tematyczne, zarówno zajęcia kulinarne, jak i zajęcia plastyczne. E, tutaj po mojej prawej stronie można zobaczyć. Specjalna sala, kolorowa, jak całe, cały ten obiekt, jak cały ten budynek. Tutaj także mamy restaurację, w której dzieci mogą skosztować pysznych posiłków. Restauracja urządzona jest także w takim właśnie dziecięcym stylu. I serwowane są tutaj nie tylko posiłki dla e, dzieci e, małych, ale także dla niemowlaków. Mamy mogą tutaj zaopatrzyć się w słoiczki z żywnością dla właśnie takich bobasów. Po lewej stronie mamy salę zabaw, do której można wchodzić, jako ciekawostkę powiem, tylko w skarpetkach, ponieważ to tutaj właśnie dzieci szaleją pod opieką animatora. A zaraz naprzeciwko znajduje się sala Lego.
Dzisiaj prowadzone są także zajęcia z jogi dla dzieci i rodziców, więc tutaj właśnie nie tylko dzieci, ale dzieci ze swoimi rodzicami mogą spędzić razem czas. A przed nami sala PlayStation, którą na pewno nie pogardzą fani gier, a także sale kinowe. W tym miejscu znajdują się takie trzy sale, e, dlatego dzieciaki mogą tutaj przyjść na wieczór filmowy. No i przechodzimy do wisienki na torcie tego miejsca, czyli na tej strefie zewnętrznej. Po lewej stronie znajduje się plac zabaw, zaraz za nim aquapark dla dorosłych. A tutaj znajduje się Akademia Zawodowa. Jesteśmy właśnie przed budynkiem Straży Pożarnej. Tutaj wasze dzieciaki mogą spróbować, jak to jest być strażakiem, lekarzem czy policjantem, a może i nawet detektywem, właśnie dzięki takim pomieszczeniom, które są wyposażone jak prawdziwe, e, jak prawdziwe miejsca pracy. Jeśli jakieś dziecko marzyło, żeby właśnie, e, być, e, strażakiem czy policjantem, koniecznie musi sprawdzić to miejsce, na pewno się nie zawiedzie. Tutaj także mamy, e, amfiteatr, tak jak wspominałam, mamy w tym hotelu amfiteatr zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. E, oczywiście wieczór bez mini disco nie może istnieć, więc tutaj właśnie przychodzimy na mini disco z naszymi pociechami. Everland Kids World jest to miejsce, w którym dzieciaki naprawdę mogą spełnić swoje marzenia. Ja myślę, że, e, i dorośli nie pogardziliby takim miejscem w dzieciństwie, więc warto zajrzeć tutaj właśnie ze swoimi pociechami i obejrzeć to wszystko, z czego można tutaj skorzystać. No i oczywiście bawić się, bo to przede wszystkim chodzi o zabawę. Jeśli macie nieco starsze dzieci, powyżej dwunastego roku życia, które też szukają mie- swojego miejsca w tym hotelu, to jest właśnie punkt, który muszą odwiedzić. To jest Teens Club, w którym mamy między innymi automaty do gier, w którym znajduje się także PlayStation, a także odbywają się różne zajęcia właśnie dostosowane dla dzieci powyżej dwunastego roku życia.
Zarówno Kids Club, jak i Teens Club są otwarte od godziny dziesiątej do dwudziestej trzeciej codziennie. Starsze dzieci mogą także przenieść się do wirtualnego świata za pomocą okularów V R, które znajdują się właśnie za mną. No i tak jak wspominałam, mieliśmy aquapark dla dorosłych, mamy także aquapark dla dzieci. W tym miejscu wasze pociechy mogą się wyszaleć, oczywiście razem z wami. Tu znajdują się także brodziki dla młodszych dzieci, a nad bezpieczeństwem naszych gości czuwa ratownik. Jeśli podobała Wam się ta strefa dziecięca, zachęcam do obejrzenia drugiej części tego filmu, ponieważ tam opowiem o tym, co Wy, rodzice, możecie zobaczyć, czego możecie doświadczyć w ELA Excellence Resort Belek. Zapraszam serdecznie.